Nowy iPhone szesnaście e zaprezentowany. Co w nim nowego? Apple oficjalnie rezygnuje z serii iPhone S E i daje nam szesnastkę w zdecydowanie tańszej i okrojonej formie. Tył zdecydowanie wzorowany jest na iPhone'ie S E, ale z namiastką iPhone'a czternaście. Obudowa to oczywiście aluminium, a front to wyświetlacz Super Retina X D R sześć i jedna dziesiąta cala. Wygląda jak ten z iPhone'a czternaście. Ten iPhone ma jedno oczko aparatu, które pozwoli nam zrobić zdjęcia do czterdziestu ośmiu megapikseli i pozwoli na dwukrotne przybliżenie, ale to oczywiście krop na matrycy. Sercem tego iPhone'a jest Apple A osiemnaście, czyli procesor, który mamy dokładnie w iPhone'ach szesnaście, więc mamy szybki przesył danych, a także też szybkie i energooszczędne działanie. Oczywiście iPhone szesnaście e gotowy też jest pod Apple Intelligence, no ale my jako Europejczycy na razie tego nie poznamy i nie doznamy, ale jak już nam to udostępnią, no to będzie na to gotowy. No i oczywiście obsługuje też pięć G poprzez nowy chip komórkowy C jeden. Obsługuje on także łączność satelitarną, więc jeśli zgubicie swój zasięg, to będziecie mogli znaleźć satelitę i wysłać swoją lokalizację. Wykrywa też wypadki, więc jeśli zdarzy Wam się taka nieprzyjemna sytuacja, to on sam zadzwoni po pomoc. Oczywiście też jest bardzo ekologiczny, bo ma dużo materiałów z recyklingu, ale w pudełku nie będzie ani ładowarki, ani naklejek. Taka jego ekologia. Dostępny będzie w kolorze białym i czarnym w trzech wersjach pamięci: sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć, a także pięćset dwanaście gigabajtów. Przedsprzedaż rusza już dwudziestego pierwszego lutego, a do sprzedaży oficjalnie trafi dwudziestego ósmego lutego w cenie trzech tysięcy złotych bez złotówki. No i jak? Kupujecie?